Quake 6 może być w produkcji. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że Quake 4 i 5 już powstały, ale okej, no 6 może być już w produkcji, czemu nie? Jednym z elementów, czy jednym z momentów, które dostarczyły najwięcej emocji widzom wczorajszego, no nie było to wczoraj, ale parę dni temu, pokazu Xbox Developer Direct był ten, w którym zaprezentowano Indiana Jonesa. Tak, zgadzam się, zwiastun wygląda fajnie, gra wygląda fajnie, ale jest bardzo dziwny w niej tryb. O co chodzi? No to kliknijcie w i w górnym prawym rogu, aby się dowiedzieć. Tak więc, użytkownik serwisu X, czyli Twitter, o pseudonimie Idle Slot, zostawił takiego screena, na którym widać Quake 6. No i być może jest to Quake 6, no bo tutaj macie na dole takie logo, które do złudzenia przypomina logo Quake'a 6. Tak więc, czy to jest właśnie Quake 6? Nieostre bazgroły na tablicy wystarczyły, aby wywołać poruszenie wśród fanów tej kultowej marki. Nie można im się jednak dziwić, ostatnia numerowana odsłona o 19 lat temu, był to Quake 4. O proszę, nie wiedziałem. No to dlaczego Quake 6 ma powstać, skoro nie ma jeszcze Quake'a 5? Chyba że jakiś spin-off uznawany jest za Quake'a 5. Ale o tym nie wiem. Tak więc no powiem szczerze, że nowy Quake by się przydał. Ja zakończyłem swoją karierę na Quake 3 Arena. Jest to najlepszy Quake, jaki kiedykolwiek powstał. Dlaczego więc ów easter egg, który bez wątpienia pokazano nieprzypadkowo? No właśnie, dlaczego? Niemniej mianem piątki można nieoficjalnie określić Quake Champions. No dobra, czyli to jest nieoficjalna piątka. Tak więc okej, mamy zagadkę rozwiązaną. Czy wy zauważyliście fragment podczas oglądania wczorajszego pokazu? 11:36. Przestawmy sobie go tam na 11:32 i sprawdźmy, czy zauważymy to. Nie no, ewidentnie było widać. Ewidentnie było widać Quake 6. Machine Games ma się za to wziąć. Machine Games jest odpowiedzialny za Wolfensteina, tego nowego. Tak więc jak najbardziej odpowiednie studio, aby zrobić Quake'a 6. Dalej, Gears of War, bez krwi i piły. Spadajcie na drzewo, chłopaki, tak powiedział jeden z gości, który ma być odpowiedzialny za przeniesienie gry na duży ekran. Mało brakowało, a Gears of War powstałby już 2 lata temu. No i miało być to docelowo 13+, PG-13, za co chętnie podziękuję. Takiego czegoś nie potrzebujemy. Gears of War musi być w kategorii wiekowej R, czyli dla dorosłych. Serii Gears of War nie trzeba nikomu przedstawiać, abstrahując od opowiadanej historii, gra zasłynęła niesamowitą wręcz sieczką, którą możemy <laughs> rozprowadzać przy pomocy różnorodnego oręża. No wiadomo, piła łańcuchowa i taki karabin z takim, no chyba z piłą bodajże, nie wiem, czy to karabinem w sumie można nazwać, jak nie bardziej bazuką.
Jest chyba taką bronią sygnaturową, taką domyślną. Teraz wyobraźcie sobie, że kiedyś ktoś chciał stworzyć film na podstawie gry, jednocześnie celując w ocenę 13+, czyli dla nastolatków. Nie, tak się nie da. To nie wypali, to się po prostu nie da. Pieprzcie się. W ten sposób Cliff podziękował za propozycję, jednocześnie odmawiając. I bardzo kurde dobrze, i bardzo dobrze. Aż strach pomyśleć, co trafiłoby do kin, gdyby wyraził swoją zgodę. Jestem po prostu w niebo wzięty, że odmówił. Jestem w niebo wzięty, bo to musi być kategoria wiekowa R. No i to jest taka ciekawostka. Lecimy dalej. The Day Before już nie istnieje. Na gram.pl możemy przeczytać, że serwery zostały wyłączone, czyli największy scam w historii gamingu? Mogę to tak nazwać? Chyba tak. Chyba nie ma większego scamu w historii gamingu. Czyli The Day Before, The Week After zostało już oficjalnie skasowane. Pod koniec grudnia ubiegłego roku przedstawiciele studia Fntastic ujawnili dokładną datę wyłączenia serwerów swojej gry. No i było to 22 stycznia. The Day Before serwery zostały wyłączone. Zgodnie z zapowiedziami wczoraj, czyli 22 stycznia, czyli przedwczoraj w momencie nagrywania tego materiału, serwery zostały wyłączone. Gwoli przypomnienia, produkcja zadebiutowała 9 grudnia, czyli no 2 miesiące się pobawiliśmy. 38 tysięcy osób jednocześnie. Nie jest to najgorszy wynik, ale nie jest to też najlepszy wynik, patrząc na przykład na Palworld, w który gra 1,5 miliona graczy jednocześnie. Liczba ta zaczęła jednak drastycznie spadać. No tak, no generalnie spadło do kilkunastu, do kilkudziesięciu ewentualnie. Tak więc no The Day Before, The Week After jest oficjalnie pogrzebane. Twórcy na pewno nie oddadzą wam swoich pieniędzy, nie ma opcji, chociaż były plotki, że i nawet oficjalne doniesienia od Steam i od twórców, że oddają wszystkim pieniądze, aczkolwiek wątpię, żeby finalnie do tego doszło. Dajcie mi znać, czy kupiliście The Day Before we wczesnym dostępie. Jeżeli tak, to bardzo mi przykro, ale straciliście tam 100 parę złotych. Dlaczego Indiana Jones to gra FPP? Studio wyjaśnia swoją decyzję. No właśnie, Machine Games odpowiedzialne jest za nowego Indiana Jonesa i gra jest z pierwszej osoby, czyli taki znak rozpoznawalny, znak szczególny studia Machine Games, odpowiedzialnego za, jak już powiedziałem wcześniej, Wolfensteina. No i teraz będą robić nowego Jamesa Bonda, chciałem przez chwilę powiedzieć, Indiana Jonesa oczywiście.
Jerk Gustafsson, reżyser gry, w rozmowie opublikowanej na oficjalnej stronie Lucasfilm podkreślił, że rozgrywka wieloosobowa, czy rozrywka bardziej w sumie też można powiedzieć, jest częścią DNA Machine Games. Widok FPP, czyli pierwszoosobowy First Person Perspective, odróżnia także naszą grę od wielu innych przygodowych gier akcji, czyniąc ją wyjątkowym doświadczeniem, którego nie znajdziesz nigdzie indziej. Fakt, większość gier tego typu, czyli przygodówki, są z widoku zza pleców bohatera, czyli na przykład Uncharted, Tomb Raider, nawet God of War można do tego przyczepić, tak więc większość jest jednak z widoku trzeciej osoby. Jednakże nadal chcemy pokazywać Indiego tak często jak to możliwe, aby zapewnić płynny przepływ pomiędzy rozgrywką pierwszoosobową a akcjami, wydarzeniami oraz filmowymi przerywnikami prezentowanymi z perspektywy trzeciej osoby. I fakt, w zwiastunie było mnóstwo takich elementów, takich scen, w których widzieliśmy z pierwszej osoby, nagle Indy rzuca biczem, kamera przerzuca się na trzecią osobę i na przykład Indy wchodzi po ścianie i nagle znowu jest pierwsza osoba. Także im więcej takich wstawek, tym moim zdaniem lepiej. Gra zadebiutuje, jak tu możemy przeczytać, gdzieś w 2024 roku, pewnie bliżej Świąt Bożego Narodzenia. Dajcie mi znać, czy według Was to jest gwóźdź do trumny, a może przebłysk geniuszu, jeżeli chodzi o nową grę Indiana Jones. A teraz Counter-Strike zarabia miliardy, dosłownie, dolarów dla Valve za skrzynki. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Counter-Strike 2 to darmowa gra, ale Valve zarobiło 980 milionów dolarów ze sprzedaży kluczy do skrzynek. A ja czytałem, że jest to ponad miliard. Tak więc tutaj pewnie te raporty się będą gdzieś tam, no wiecie, zazębiały, ale około miliarda dolarów. Strona opublikowała podsumowanie cyfrowego handlu w 2023, informując też o otwarciu przez graczy ponad 400 milionów skrzynek. Ulala, i użyciu 359 milionów kluczy. No to jak to jest? Jedna skrzynka, jeden klucz chyba, nie? Czy co? Jeden klucz otwiera więcej skrzynek niż jedną? Nie wiem, nigdy nie otwierałem skrzynek i nigdy nie zamierzam otwierać skrzynek, tak więc nie wiem, musicie mi powiedzieć. Największą popularnością cieszyła się skrzynia snów i koszmarów, ok, która zarobiła 125 milionów dolarów. Boże, 50 milionów razy, czyli według tego wychodzi, że jeden klucz, chyba że klucz można kupić droższy i tańszy i według tego jakby loot jest w tej skrzynce inny. Wypada dodać, że ceny skrzynek zwiększyły się o 180%! Dwie serie najbardziej podrożały przez ostatnie 12 miesięcy. Skrzynka CSGO, Weapon Case jakaś tam, ostatecznie kosztowała o $25 więcej niż pod... Uuu, Boże, kto to kupuje, to nie wiem. Nie wiem w sumie po co, żeby się pochwalić skórką do karabinu. No okej, no nie wiem. Zobaczymy. I są to oszałamiające cyferki. Jestem w gigaszoku i powiem wam, że nie rozumiem tego fenomenu, aczkolwiek jeżeli wy kupujecie skrzynki, no to dajcie mi znać, co was w tym kręci. Czy to jest ten element hazardu, czy jednak chęć poszpanowania jakąś skórką, której nikt nie ma? Dajcie mi znać. A teraz temat dnia, czyli CD Projekt potwierdza status nad Polarisem i Orionem, czyli Wiedźminem 4 i Cyberpunkiem 2077 2, czy sequelem Cyberpunka. Grupa CD Projekt Red potwierdziła niedawne przecieki na temat swoich nowych projektów. Polski deweloper planuje, że nowy Wiedźmin wejdzie w fazę produkcji w tym roku, czyli w 2024. Ma nad tą grą pracować 400 osób, no więc całkiem sporo. Nawet powiem wam, że bardzo, bardzo dużo. Wywiad potwierdza zarówno nieoficjalne oświadczenia pracowników CD Projekt Red, jak i niedawne wypowiedzi Kicińskiego. Nie zdradzono nic konkretnego na temat gry, ani tego, kiedy dokładnie ruszy właściwa produkcja projektu Polaris. Czyli, no wiecie, no będzie to nowa wiedźmińska trylogia, Wiedźmin 4, no zobaczymy. Nieco więcej powiedział Nowakowski na temat innego tytułu, czyli Cyberpunka 2. Może tak to nazwijmy. Nadal jest w fazie koncepcyjnej, a twórca rozważa dodanie elementów wieloosobowych. I to jest świetna wiadomość. W Cyberpunka grałem przez kilka godzin, nie zachwycił mnie jakoś, ale wiem, że fani chcą w tej grze multiplayer. I bardzo dobrze, że CD Projekt Red słucha po prostu swoich graczy. To jest główny element w produkcji gry, moim zdaniem. Słuchanie zachcianek jakby graczy, no bo to oni kupują ten produkt i to, co gracz chce, studio powinno zrobić. Może w mniejszym lub większym stopniu, ale tak to powinno przynajmniej działać. Jako że prace nad projekt Orionem są mniej zaawansowane niż w przypadku Polarisa, nad tytułem czuwa znacznie mniejszy zespół, czyli około 80 osób, co i tak jest bardzo dużą ilością osób, umówmy się, szczególnie w fazie koncepcyjnej. Być może twórcy skorzystają z narzędzi opartych na sztucznej inteligencji, aczkolwiek Nowakowski potwierdził, że AI może tylko poprawić pewne procesy, a nie zastąpić ludzi. I Szacun za to, powiem Wam, że AI jest w sumie bojkotowane, ale nie wiadomo za co. Chodzi tutaj głównie o to, żeby AI nie zastąpiło jednak ludzi, no bo coś czuję, że już grafików zastępuje i to tak nawet na wysokim dosyć poziomie. Chodzi o to, żeby po prostu ludzie nie stracili nad tym kontroli i nie stracili przy tym pracy. No bo AI jest fajne, ale tak jak Nowakowski powiedział, używajmy AI do pomocy, a nie do tego, żeby sztuczna inteligencja zrobiła robotę za nas. I tego się trzymajmy. I dziękuję Wam za kolejne przybycie na newsy tygodnia. Mam nadzieję, że zostaniecie dłużej. Zostawcie suba z dzwoneczkiem. Na razicho.